Dobrze, w tej lekcji chciałbym Cię nauczyć coś o propsach. Otóż propsy są to właściwości komponentów Reacta, które można przekazywać, czyli jednym słowem służą do przekazywania danych do komponentu Reactowego przez inny komponent. Czyli jak mamy komponent nadrzędny, to poprzez propy możemy przekazać dane do komponentu podrzędnego. No i zobaczmy, tu mamy komponent parent, czyli komponent nadrzędny. Wewnątrz niego jest zagnieżdżony komponent podrzędny. I do tego komponentu podrzędnego możemy przekazać jakieś dane. Niech to będzie liczba w naszym przypadku. Ona będzie stanem i będzie zwiększana po każdym kliknięciu myszką, co zapewne już wiesz z lekcji o useState. No i jak wykorzystać w tym komponencie podrzędnym, child komponencie te dane? No w dowolny sposób. Dlaczego tak jest w nawiasach wąsatych, o tym może później. Ale w każdym bądź razie można to tak wykorzystać, na przykład wyświetlić. Jeszcze jedna sprawa. Należy wiedzieć to, że komponenty reaktowe renderują się ponownie nie tylko pod wpływem zmiany stanu, ale również jak się prop zmieni. Nie mówiłem o tym do tej pory, ale wtedy byliście chyba zbyt mało zaawansowani, żeby wam robił jeszcze zamieszanie z propem. W każdym bądź razie, jak prop się zmienia, to się zmienia również, a raczej nie zmienia się komponent, jest re-renderowany, renderowany jest ponownie komponent. Czy jeszcze raz, jak się zmieni prop, komponent ponownie jest renderowany, czyli ta cała funkcja jest ponownie wykonywana od góry do dołu. No i dobrze. I sprawdźmy, jak to wygląda.
Odświeżę sobie. No i widzicie, tutaj ustawiamy licznik i przekazujemy go w propach do komponentu podrzędnego. No i zobaczmy jak, o przepraszam tu za tego śmiecia, jak to wygląda od strony renderowania. Czyli za każdym razem tutaj, gdy prop się zmieni, to będzie się to wyświetlać. Sprawdźmy, że tak w rzeczywistości jest. Jak najbardziej. To się wyświetla przy każdej, że tak się wyrażę, przepraszam, przy każdym uruchomieniu funkcji tego komponentu. Czyli gdy komponent jest re-renderowany, w naszym przypadku jest to poprzez zmianę propu. Dlatego ten komponent się ponownie re-renderuje. No to to już wiemy. Jeszcze tak dla treningu sobie zobaczmy, jak na dowód, że zmiana stanów ponownie uruchamia całą tą funkcję komponentu. Weźmy sobie jeszcze raz. Widzicie, to się dzieje dlatego, że na kliknięcie ustawiamy stan i cały nasz komponent jest ponownie renderowany, a co za tym idzie, cała ta funkcja jest uruchamiana. Jeszcze jedna ciekawa sprawa. Warto wiedzieć, że gdy ustawimy stan taki, który odpowiada poprzedniego stanowi, React to, że tak się wyrażę, zauważy i po prostu nie będzie renderował ponownie naszej funkcji podkomponentu, ponownie nie wywoła tej funkcji. Weźmy sobie tu, ustawmy jakąś stałą wartość 22 i zobaczmy, ile razy to się zmieni. Zapewne zmieni się Żeby przejść ze stanu zerowego, a później stanie, to już później jak będziemy podstawiać kolejny raz tą samą wartość, to komponent nie będzie się ponownie renderował, bo React zobaczy, że ustawiamy stan na taką wartość, jaką ma i, że tak się wyrażę, nie zleci ponownego renderowania komponentu. Sprawdźmy, że to prawda. O. Za pierwszym razem się zmieniło, później już nie. O, tu już ani razu się nie zmieni, jak ustawimy wartość początkową stanu na taką wartość, jaka jest ustawiana. To należy mieć na uwadze. No i chyba tyle.